Przez większość meczu faktycznie kontrolowaliśmy, w pewien sposób może przeważaliśmy, tak, w tym meczu. Mieliśmy kilka swoich okazji, ale też te kontry, które słusznie pan tutaj powiedział, te kontry zespołu Polonii były bardzo niebezpieczne, tak. No, wygrywa zespół, który strzela bramki, pomimo tego, że mieliśmy więcej sytuacji, no to Polonia była bardziej skuteczniejsza i ten mecz wygrała.
Rozumiem, że nikt w Kolejorzu broni nie składa i w rewanżu zrobicie wszystko, żeby awansować do wielkiego finału.
Nie ma takiej opcji, my już rozpoczęliśmy przygotowania do rewanżu. Myślę, że te 3 najbliższe dni spożytkujemy maksymalnie i będziemy się oczywiście starali odrobić tą stratę jednobramkową z Warszawy.
Myśmy zrealizowali swój plan przede wszystkim dzisiaj i za to musimy pogratulować chłopcom, bo naprawdę dzisiaj wykonali kawał dobrej roboty. Jest wiadomo, że wychodziliśmy naprzeciwko najlepszej akademii w kraju. Wiadomo, że możliwości manewru przy zawodnikach, ilości zawodników, jakości zawodników, no wiadomo, że tutaj górą będzie Lech, tak? Więc gdzieś trzeba było znaleźć sposób na to, co oni grają i myślę, że udało nam się znaleźć ten sposób. Szczególnie do przerwy graliśmy dobrze, to co żeśmy sobie zaplanowali. Powinniśmy w tym fragmencie gry strzelić bramki, nie udało nam się. Oddało po przerwie, wtedy gdy się już broniliśmy, gdy już chcieliśmy dotrwać, udało się nam wykorzystać to, co było do tej pory naszą silną bronią, czyli stały fragment gry. I graliśmy 1-0, jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Zapytam, czy Polonia wykona właściwie taki 1000% normy, bo w tym gronie półfinalistów jest jedynym zespołem, który zespół seniorski ma w trzeciej lidze. Ale rozumiem, że nie będzie osiadania na laurach, że do Poznania trzeba będzie pojechać przynajmniej po remis.
Znaczy, na pewno chcemy awansować, na pewno nie stoimy na straconej pozycji. No, na razie jest 1-0 dla nas, ale przed nami druga połowa. Zrobimy wszystko, żeby co najmniej ten wynik dowieść, a jak nam się uda zrobić coś więcej, to będziemy szczęśliwi.